Jakie są inne źródła finansowania poza dotacjami z Centrum Obsługi Przedsiębiorcy? Nie wszystkie przedsiębiorstwa wpisują się w aktualną perspektywę unijną i tym samym nie mogą liczyć na dotacje z Centrum Obsługi Przedsiębiorcy. Nie oznacza to jednak, że droga do pozyskania finansowania z innych źródeł jest dla nich zamknięta. Warto spróbować odnaleźć uzupełniający konkurs, alternatywny wobec ogłaszanych przez Centrum w krajowych programach operacyjnych. Należy jednak zwrócić wtedy uwagę na wartość projektu, na tak zwane inteligentne specjalizacje, czyli takie dziedziny gospodarki lub nauki określone dla każdego z województw, stanowiące nową rozwojową specjalizację gospodarczą i na charakter projektu. Bezpłatnych konsultacji na temat programów krajowych udzielają konsultanci z sieci punktów informacyjnych Funduszy Europejskich w województwie łódzkim, które działają w strukturach Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego. Jeśli mimo poszukiwań innych konkursów wciąż nie znalazłeś odpowiedniego programu, który umożliwiłby zdobycie dofinansowania, może powinieneś rozważyć kwestię zastosowania zwrotnych instrumentów finansowych, takich jak preferencyjne pożyczki czy poręczenia kredytów. Kto może skorzystać z takiej pomocy? Produkty skierowane są do mikro, małych lub średnich przedsiębiorstw, w szczególności tych, które rozpoczynają działalność, przedsiębiorstwa typu startup, nie posiadają historii kredytowej, nie posiadają wystarczających środków finansowych na realizację projektu, nie posiadają zabezpieczeń o wystarczającej wartości. Aktualnie pożyczki i poręczenia są wciąż udzielane w ramach inicjatywy JEREMIE, która została zainicjowana w poprzedniej perspektywie finansowej dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynaście. Więcej na ten temat dowiesz się na stronie jeremy kropka com kropka p l.